Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj w ramach jesiennej redakcji Telewizji Słupsk przyjechaliśmy podładować baterię do Parku Wodnego Trzy Fale. Tutaj będziemy z naszymi gośćmi rozmawiać o wydarzeniach z regionu, ale przede wszystkim ze Słupska i będziemy mówić o tym, co między innymi w Parku Wodnym w najbliższym czasie będzie się działo. A warto posłuchać i warto skorzystać. Zapraszam. A ze mną i przed Państwem Karolina Halecka, Park Wodny Trzy Fale. Jeszcze tego nie widać, Karolinko, ale już się przygotowuję do świąt, do okresu przedświątecznego. Jeszcze mi brakuje tutaj tego wystroju. Zawsze przychodzimy już w tym bliższym okresie Mikołajek.
Tak. My kończymy Halloween i zaraz od razu szybko przygotowujemy kolejne imprezy. Może tego jeszcze tu nie widać, ale, ale my już pracujemy.
Mhm.
E, oczywiście Mikołajki.
Mhm.
Mikołajki zarówno dla dzieci, jak i na saunach.
Mhm.
E, już wiem, że saunowicze nie mogą się doczekać, bo ta nowa sauna już naprawdę ostatnie szlify w następnym, w następnym tygodniu już obiecujemy, nie chcemy jeszcze zdradzać którego dnia, ale będzie otwarcie, także już będziemy wszystkich zapraszać.
No obiecaliście, że do końca listopada. Mhm.
I ósmego grudnia Mikołajki na saunach.
Mhm.
Oczywiście z Mikołajem, z piernikowymi seansami i wszystkimi atrakcjami, które wiążą się także z Mikołajem, ale oczywiście i z fajną, z fajną zabawą na saunach i tym, co może się dziać w samych saunach.
Mhm.
A weekend, czyli dziewiątego, dziesiątego grudnia, to już dzieci.
Grudnia?
My robimy już dwa dni, bo wiemy, że na jednego dnia to jest za mało, to jest za mało, więc i w sobotę, i w niedzielę od czternastej zapraszamy dzieciaki do dziewiętnastej.
Tak, bo cały rok czasami czekają na kolejną imprezę, tak?
Oczywiście także Mikołaj, prezenty.
Od czternastej do dziewiętnastej? No.
Tak, ponieważ w, tych, w tym czasie nasi, nasze dzieciaki zawsze czekają, że, są, że jest basen i ten basen rzeczywiście dwie godziny zawsze staramy się im, to jest taki, takie, takie najważniejsze, oczywiście te wszystkie atrakcje, które mamy na Mikołaja też i te wszystkie inne w trakcie zabaw, ale, ale ten basen jest priorytetem, także te dwie, trzy godziny zawsze jesteśmy na sali, bawimy się i organizujemy różne fajne atrakcje, a potem dwie godziny na basenie.
Mhm. Zapewnić. Mhm. Mhm. No to jeszcze powiedz, czy jeszcze są miejsca.
No właśnie tak przed chwilą patrzyłam i zerkałam, jeszcze ich trochę jest, ale już rzeczywiście pod ponad tydzień mamy zgłoszenia i naprawdę tych miejsc jest mało.
<laughs> Zerkałaś? Mhm. No bo ile jesteście w stanie dzieci przyjąć w tych dwóch dniach?
E, Koło sześćdziesiątki przyjmujemy dzieci na jedną imprezę, bo mamy trzech wychowawców e, takich wykwalifikowanych, to też zawsze podkreślamy, pedagogów, którzy się zajmują tymi dziećmi.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
My tam tylko pomagamy, koordynujemy, donosimy i jesteśmy z tymi dziećmi, ale mamy wychowawców.
Mhm. Mhm.
E, więc tak, ta sześćdziesiątka to jest taki maks dzieci, żeby tak było fajnie, żeby te dzieciaki się świetnie bawiły, więc sześćdziesiąt w sobotę i sześćdziesiąt w niedzielę.
Czyli co, szukamy informacji na stronie internetowej, zapisujemy dzieciaki, bo jeszcze jest, jeszcze jest troszkę miejsc, więc warto.
Dokładnie. Troszeczkę, ale bardzo prosimy szybko, szybko, bo właśnie przed sekundą też zapisywałam, miałam telefon, proszę, i to zazwyczaj zapisują w grupach.
Tak, tak.
Trójka, czwórka, piątka dzieci, więc tak, więc to może być tak, że zaraz nie będzie tych miejsc.
Mhm, mhm. No dobra, rodzice będą mogli zakupy przedświąteczne jeszcze robić, jeszcze ostatnie przygotowania, także zapraszamy serdecznie, zabawa będzie przednia. No to cóż, i czekamy na kolejne atrakcje i na otwarcie saun. Bardzo, bardzo mocno.
Tak, wszyscy już na to czekamy, wszyscy, naprawdę warto. <laughs> Dzięki.
Dziękuję.
Moim Państwa gościem jest Teodor Rudnik, prezes Zarządu Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Słupsku. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Nie tak dawno się spotkaliśmy nad rzeką i było sztuczne tarło troci i łososi. Te ryby teraz, to jest właśnie ten ciąg. Listopad to jest ten okres, gdzie one najliczniej wchodzą do rzek na tarło. Jak wygląda ich ochrona? Bo to one są wtedy też bezbronne i często padają łupem kłusowników.
E, tak, ryba przychodzi do nas, do ludzi, żeby odbyć tarło, by się rozmnożyć. A na rzece stoją szpece, którzy kombinują, jakby tutaj trochę mięska zdobyć.
Dobrego mięska przy okazji.
W łatwy, w łatwy, tani sposób i bardzo smacznego. W P R L było na to lekkie przyzwolenie, bo to przy braku żywności to było takie rozwiązanie problemu trochę głodu. Poszli sobie, nazbierali ryb, tak jak dziś grzybów w lecie i ludzie mieli coś, a jeszcze czasami jak sprzedał, to mógł sobie uzupełnić jakieś braki w domu, na przykład osmalec. Dzisiaj to jest y, niedopuszczalne, nie do pomyślenia, żeby w ten sposób traktował człowiek ryby, które przychodzą odbyć tarło. A więc kłusownicy się pokazują, kłusownicy cały czas y, kombinują, jak tu zdobyć te ryby, natomiast nasze straże aktywnie działają nad rzeką, pilnują.
Tych straży, ja wejdę szybko w słowo, tych, tych straży trochę jest, bo to jest Państwowa Straż Rybacka, Społeczna Straż Rybacka, ale także policja, leśnicy.
Y, tak, Straż Leśna, y, Straż Miejska również. Natomiast co roku odbywały się takie inauguracje mówiące o tym, że rozpoczynamy ten okres tarła. Wspólnie siadaliśmy w sztabie, rozmawialiśmy, kto kogo jak informuje. Tego już nie ma w tej chwili, takich spotkań już nie ma i tych takich spotkań mi brakuje, mundurowych z wędkarzami.
Bo to wszystko się po cichu odbywa.
Prawdopodobnie po cichu się odbywa, tylko że my też o tym nic nie wiemy, ale prawdopodobnie się odbywa wszystko po cichu, bo
No nie wierzę, żeby rzeki zostały bez, bez, bez ochrony.
nie, nie, zostaje Państwowa Straż Rybacka, zostaje Społeczna Straż Rybacka, stoimy, pilnujemy. To, co jest dzisiaj dla nas korzystne, to jest wysoki poziom wody.
Wysoki poziom wody już nie pozwala i duża ilość wody, która jest w rzece, postawić siatek byle gdzie, bo tą siat-, tę siatkę wia-, y, nurt rzeki porwie. A więc te sieci już nie są tak skuteczne. Pozostaje tylko, y, szarpanie ryb, czy jakiś inny sposób. Kiedyś nawet pokazywaliśmy ten sprzęt kłusowniczy, w inny sposób pozyskanie ryby.
Mhm.
Ale przy wysokiej wodzie i do brzegu jest trudno dojść.
Natura broni się sama.
Tak, i natura broni się sama.
Ale jak już mówimy o tym, że natura się broni sama, to przejdę do, szybko do drugiego, do drugiego e, pytania. Natura się bardzo broni sama, bo te ryby w tym roku do rzeki wpływają zdrowe. Przecież mieliśmy ileś lat, kilkanaście lat yy, z chorych troci i łososi w rzece, a teraz one są zdrowe.
Była tragedia na naszej rzece. W przeszłości od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku chore ryby się pokazywały. tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Ale to był rok, dwa. A tutaj to było prawie dwadzieścia lat, gdy ryba pokazywała się chora. Ten, w tym, teraz, w tym roku ryby były bardzo zdrowe. Teraz zaczynają się już pokazywać lekko chore. No sprzyja temu, y, niska temperatura wody. Woda ma w tej chwili sześć stopni w rzece, więc to jest taka woda bardzo dobra dla troci, dla łososi, dla tych ryb, które odbywają w tym okresie tarło. Ale przypływały cały czas zdrowe. Radość wielka.
Yy, na Słupi byliśmy tam z kamerami, bo odbywa się sztuczne tarło, czyli poławiacie ryby, pozyskujecie ikrę, za, za, zapładniacie je sztucznie, później to się inkubuje, ale też te, takie sztuczne tarło odbywa się na innych, innych ciekach wodnych, na, na innych rzekach w naszym regionie.
Tak, na Łupawie, na Wieprzy, na Łebie. Wczoraj wrócili moi koledzy, yy, Wojtek Sobiegraj, który jest naszym ichtiologiem i już jest gwiazdą yy, mass mediów, w związku z tym, co robi, bo on jest tak zaangażowany, że to odczytuje się nawet ze zdjęć i z filmów jego zaangażowanie. Wrócili wczoraj z rzeki Łeby, prawie łódki nie utopili, prawie się sami nie potopili, bo tam jest jaz, silne uderzenie wody. No i mogło dojść do, może nie do tragedii, ale do takiego zdarzenia <laughs> nieprzewidywalnego, niezaplanowanego.
Niebezpiecznego.
Tak, łowimy te ryby, bo my musimy trocią zarybić z każdego dorzecza. Troć i łosoś ma tak zwany homing, dom. Ona wie, w której rzece się wychowała i do tej rzeki wraca. Nie możemy brać tylko ze Słupi ryb, by zarybiać Łebę, Łupawę i inne rzeki. Musimy z każdego dorzecza, z każdej rzeki brać i tam do tej rzeki wpuszczać, żeby ta ryba do tej rzeki wracała.
Kiedy to tarło się skończy sztuczne?
Kiedy się skończy? No, czekamy teraz, aż ryby dojrzeją. Co znaczy ryby dojrzeją? Aż ikra w nich dojrzeje, że można było pobrać ikrę. Ryby wypuścimy, a ikrę będziemy inkubowali. To jest około kwietnia, marzec, kwiecień. Będziemy mieli ikrę, którą będziemy zarybiali nasze rzeki.
To jest, to jest dopiero na wiosnę, do zarybienia, tak. Ale wcześniej wędkarze ruszą, ruszą na połów, bo ten sezon ochronny się skończy w styczniu. Czy każdy będzie mógł ruszyć?
Każdy wędkarz, który będzie posiadał kartę wędkarską i opłatę użytkownika rybackiego danej wody. Kartę wędkarską, podkreślam, bo to gdzieś chodziły takie informacje, że karta wędkarska będzie niepotrzebna. Jest potrzebna, jest w dalszym ciągu wymagana i obowiązuje. Jedno słowo jeszcze chciałbym o okręgu powiedzieć.
Oczywiście.
Okręg Słupski to jest byłe, byłe województwo słupskie, historia się kłania. Jest to pięćdziesiąt kół, ponad niecałe siedem tysięcy członków i wszyscy ci nasi wędkarze są zaangażowani w pracę, bo związek działa dzięki pracy społecznej swoich członków.
I chwała wędkarzom. Ja Wam życzę w styczniu połamania, połamania kija. Dziękuję bardzo za spotkanie.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze by było, gdybyśmy łamali kije. Dziękuję serdecznie za spotkanie. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
A moim Państwa gościem jest pani Barbara Miedziewska, Zespół Szkół Ekonomicznych, koordynator Międzyszkolnego Festiwalu Nauki Explory. To już będzie Pani Basiu trzecia edycja.
Dzień dobry, tak.
Startujecie dwudziestego. Powiedzmy sobie w ogóle o idei tego festiwalu, tego konkursu.
Ideą festiwalu jest wspieranie młodych naukowców. Nasza młodzież ze słupskich szkół organizuje projekty naukowe z różnych dziedzin nauki i bierze udział w tym konkursie, przedstawiając swoje pomysły jury i publiczności.
To muszą być innowatorskie zupełnie, nowe pomysły, nowe projekty.
Tak, projekty są różne, z różnych dziedzin. To, co już powiedziałam, medycyna, fizyka, chemia, inżynieria, ale są też inne pomysły.
No właśnie.
To, co przedstawiają nam i swojej publiczności, są to pomysły innowatorskie. Sama idea taka jest, żeby wymyślić coś nowego albo ewentualnie poszerzyć wiedzę z tych tematów, które już są.
Mhm. Bo wydawałoby się, że już zostało wszystko wymyślone, wynalezione, co tylko dusza zapragnie, a jednak młodzi mają kreatywność i, i widzą potrzebę i, i, i idą naprzeciw tej potrzebie.
Mają Tak, mają pomysły. Tu mogę przywołać z poprzednich edycji, bo ta, jak pani powiedziała, już jest trzecią edycją, która odbędzie się w naszej szkole, w Zespole Szkół Ekonomicznych.
Mhm.
Są to pomysły takie jak na przykład kapsuła relaksacyjna, był wodny ratownik, czyli bojka, która podpływała do osoby tonącej i czekała na przypłynięcie ratownika.
Mhm. Mhm. Pamiętam. Mhm.
Te pomysły później przechodzą do kolejnych etapów, czyli do etapu regionalnego, ogólnopolskiego, a finałem jest wyjazd do Stanów Zjednoczonych, gdzie w takich samych konkursach Biorąca udział młodzież przyjeżdża na finał do Stanów Zjednoczonych, tak jak powiedziałam, i wybierane są najlepsze projekty i tam pojawiają się firmy, które łapią tych młodych naukowców i łapią te nowe pomysły.
Mhm. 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 Korzystają z tych pomysłów.
Tak.
No właśnie, czy słupszczanie, czy młodzież ze Słupska to bardzo innowacyjna młodzież, bardzo pomysłowa. Gdzie się kwalifikujemy, jeśli mogę tak powiedzieć? Docieramy do tych najwyższych szczebli?
Tak, tak. W zeszłym roku cztery nasze projekty z tego etapu szkolnego dostały się do etapu ogólnopolskiego.
Mhm.
Jeden z projektów dostał nagrodę firmy, która uczestniczyła w finale i będzie w dalszym ciągu rozwijany ten projekt i wykorzystany dla potrzeb ludzkości.
Mhm. A co to dokładnie możemy zdradzić?
Nie, nie pamiętam dokładnie, co to było, w każdym bądź razie no, zachwycił przedstawicieli firmy, także wykorzystają.
Mhm. Mhm. Pewnie się niedługo dowiemy, jak już wejdzie na rynek produkt konkretny.
Tak, myślę, że tak, myślę, że tak.
No właśnie, a co w tym roku? Ile projektów zgłoszono? Co to będzie? Możemy coś tam już zdradzić?
W tym roku mamy dwadzieścia cztery projekty zgłoszone, sześćdziesiąt trzy osoby będą zaangażowane w projekty.
Mhm. Mhm.
siedemnastu opiekunów im towarzyszy. Są opiekunowie, którzy przygotowali sześć, siedem projektów z młodzieżą.
Mhm.
Biorą udział uczniowie szkół ponadpodstawowych i w tym roku po raz pierwszy udział biorą również szkoły podstawowe, które zgłosiły swoje pomysły.
Mhm. Mhm.
Także trzynasto-czternastolatkowie mają pomysł na siebie i chcą zrobić coś innego niż tylko siedzieć w ławkach i uczyć się.
Mhm. Festiwal rozpoczyna się dwudziestego, ale będzie trwał kilka dni.
Tak. Tak. Festiwal jest zaplanowany od dwudziestego do dwudziestego czwartego.
Mhm.
W trakcie festiwalu będą organizowane różnego rodzaju wykłady, pokazy naukowe.
Mhm.
Uczniowie ze słupskich szkół będą mieli możliwość uczestniczenia w takowych wykładach.
Mhm.
Nawiązaliśmy współpracę z uczelniami tutaj lokalnymi, z Uniwersytetem Pomorskim, ale również z Politechniką Koszalińską, gdzie wykładowcy włączyli się w nasz festiwal i od samego początku towarzyszą nam przy organizacji festiwalu.
No właśnie, a kto ocenia te projekty?
Do jury zapraszamy pracowników naukowych i są to naukowcy niekoniecznie związani tylko z inżynierią, bo tutaj wspiera nas właśnie Politechnika Koszalińska, ale są też również humaniści, także oni będą oceniać te projekty pod względem kreatywności, przydatności, innowacyjności, także wieloaspektowo projekty będą oceniane.
Mhm. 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 Z tego co pamiętam, to grupom prezentacyjnym swoje pomysły towarzyszą inni, którzy ich dopingują, czyli to jest takie, takie, takie wsparcie też od, od szkół.
Tak. Tak, zapraszamy uczniów, którzy przychodzą i wybierają projekt publiczności, czyli niekoniecznie musi być to projekt, który zajmie pierwsze, drugie bądź trzecie miejsce.
Mhm. Mhm.
Często jest to projekt w ogóle zupełnie inny, który zachwyca młodzież.
Mhm.
Także myślę, że no warto jest, żeby Przychodzili uczniowie i oglądali coś takiego, bo to wzbudza pewne emocje, a również wzbudza pomysły, że dlaczego skoro startował kolega, to mogę i spróbować ja za rok.
Mhm. Mogę ja za rok, nie? Dokładnie. No właśnie, a co się dzieje z tymi projektami, które nie wygrają? One czekają na udoskonalenie, startują dalej. Są takie e, sytuacje,
Y, Tak, y, jeżeli chodzi o festiwal Explory, y, Explory umożliwia taką y, drogę mm, dodatkową, to znaczy odbywa się szkolny festiwal, a jak gdyby dwutorowo przebiega rejestracja projektów online na stronie Explory i one biorą dodatkowo udział w konkursie, y, jak gdyby poza tym szkolnym etapem.
że wracają? Mhm. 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 Mhm.
Także mają szansę na to, żeby również przejść do etapu regionalnego i tak część projektów właśnie przechodzi.
No tak.
E, Jest jeszcze taka możliwość, że te projekty, które biorą udział w Explory, mogą brać udział e, w innych projektach albo w innych konkursach, albo z innych konkursów mogą brać udział również w Explory.
Mhm. W innych konkursach? Mhm.
Czyli Explory nie zamyka tej możliwości dla projektu, żeby ograniczył się tylko do, do ich jak gdyby granic. On może startować ten projekt w różnych konkursach.
Mhm.
Projekty często też te, które nie wygrają, są dopracowywane do kolejnej edycji.
Mhm. Mhm.
Także dzięki temu udaje nam się zrobić kolejną edycję i tak jak mówiłam, już trzecią z, z kolei.
Mhm. Czy są jakieś nagrody w tej, w tej szkolnej edycji?
Tak, dla pierwszych trzech zwycięskich projektów przygotowaliśmy nagrody pieniężne i te nagrody pieniężne przeznaczone są dla y, osób, które projekty wymyśliły.
Mhm. Mhm.
Główna nagroda to jest tysiąc złotych, y, drugie miejsce sześćset, a trzecie miejsce czterysta złotych.
No to już jest czym porządzić.
Także tak jest, mają możliwość, żeby w dalszym ciągu rozwijać swój projekt.
<laughs> Mhm.
Także to, w jaki sposób oni przeznaczą te pieniądze, to jest właśnie wsparcie finansowe dla tych projektów.
Wspiera. Mhm. dwadzieścia cztery projekty, no będzie w czym wybierać, będzie co oglądać.
Tak, tak.
Trzymamy kciuki za słupską młodzież, aby poszli wyżej, dalej i być może w Stanach Zjednoczonych zwojowali świat. No i cóż, jeszcze jedno ostatnie pytanie. Czy można tak sobie przyjść i zobaczyć po prostu, wziąć udział, czy nie? Czy to jest tylko dla szkół i, i otoczenia szkolnego?
Przede wszystkim, przede wszystkim jest to impreza szkolna, ale zapraszamy osoby zainteresowane, które chciałyby zobaczyć, jak to wygląda, w progi naszej szkoły.
Bo może jakiś przedsiębiorca będzie miał ochotę podejrzeć i wykorzystać pomysłowość naszych młodych instruktorów.
Jesteśmy otwarci. Zapraszamy. Zapraszamy serdecznie.
Dziękuję bardzo za to spotkanie.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Gościem jest Maja Rybak z drugiego Liceum Ogólnokształcącego w Słupsku. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałem powiedzieć, że różowa mysz, ale to już chyba nieaktualne.
Tak, już ex-różowa mysz, bo ten projekt się zakończył, ale za to wchodzimy już z nową inicjatywą, która myślę, że też jest bardzo ciekawa i myślę, że jeszcze bardziej dotyczy naszych mieszkańców, naszego miasta.
To ja jeszcze do tych trochę myszach, bo ten wasz projekt, jak byliście w pierwszej klasie, wypalił super, odbił się dużym echem w Słupsku.
Mhm.
Dużo będziecie czerpały teraz z, z tamtych doświadczeń?
Na pewno będziemy czerpały dużo, ponieważ zyskałyśmy bardzo dużo kontaktów po pierwsze, co jest bardzo przydatne w tworzeniu aktualnego projektu, a po drugie oczywiście doświadczenie, doświadczenie, jeszcze raz doświadczenie, bo to jest najważniejsze, myślę, w tej sytuacji, ponieważ już wiemy, jak w ogóle się złapać za tworzenie wydarzeń kulturalnych, jak przeprowadzać wywiady, jak prowadzić social media. Naprawdę nauczyłyśmy się bardzo dużo, a mamy nadzieję, że przez ten projekt, który będziemy teraz wprowadzać, czyli Słupskowych, dowiemy się jeszcze więcej i jeszcze bardziej podkręcimy to wszystko.
No to jak będziecie podkręcały, co będzie się w ogóle działo?
Będzie się działo bardzo dużo i teraz mam nadzieję, że nie wypadnie mi nic z głowy, ponieważ będziemy robić grę miejską, która będzie zapraszała właściwie młodych mieszkańców Słupska do zwiedzania naszego miasta z innej strony, ponieważ chcemy im pokazać miejsca, których normalnie by nie zobaczyli, które normalnie by przegapili, ponieważ nigdy o nich nie słyszeli, bo też ważne jest to, że rodzice w Słupsku, to też e, określałyśmy w problemie społecznym na Platformę Zwolnieni z Teorii, bo to jest projekt w ramach Olimpiady Zwolnieni z Teorii, e, podkreślałyśmy tam to, że rodzice nawet e, nie uczą dzieci o Słupsku, nie pokazują im różnych ciekawych miejsc, tylko jak idą na przykład sobie ulicą Sienkiewicza, to zobaczą czasami Sienkiewicza i to jest właściwie tyle z, jakiejś, z jakiegoś zwiedzania ciekawych miejsc w Słupsku. Będziemy też na pewno czytać legendy słupskie dzieciom w podstawówkach i w przedszkolach, znaczy w młodszych klasach podstawówki. Plus będziemy na pewno prowadzić różne wykłady w szkołach średnich, plus w podstawówkach w starszych klasach, dotyczące historii, sztuki i tak dalej. Plus prawdopodobnie będą różne wystawy też prowadzone w szkołach.
Ale wszystko lokalnie.
Wszystko lokalnie oczywiście, bo to jest projekt skupiony na naszej społeczności lokalnej, na naszym mieście, ponieważ kochamy nasze miasto i dostrzegamy jego dobre cechy. A jest to dosyć trudne w dzisiejszych czasach, bo słyszałyśmy też, słyszeliśmy, bo już mamy nowego kolegę w składzie, słyszeliśmy niejednokrotnie opinie o tym, że Słupsk jest nudnym miastem, nieciekawym, nic tutaj nie ma do roboty absolutnie, nie można tutaj studiować, nic nie można robić, trzeba tylko stąd uciekać. A my chcemy pokazać, że to jest miasto, w którym nawet jak jest się przez moment, przez ten wczesny etap swojego życia, bo potem się idzie na studia i to też jest logiczne, bo to zawsze się zdarza, że ktoś wyjeżdża na studia. Chcemy pokazać, że ten czas przynajmniej trzeba docenić miasto, trzeba też żyć miłością do niego, bo to jest naprawdę piękne miasto z ciekawą historią, z ciekawymi zabytkami, z ciekawą sztuką, z ciekawymi ludźmi przede wszystkim.
To co młodzi ludzie doceniają w Słupsku najbardziej?
Myślę, że najbardziej młodzi ludzie doceniają w Słupsku różne wydarzenia kulturalne, bo Słupsk właściwie tętni życiem kulturalnym. Mamy dwa, dwa teatry, trzy, bo rondo. Mamy trzy teatry, które naprawdę wybuchają, które tworzą niesamowite rzeczy.
E, Mamy bardzo dużo e, inicjatyw związanych z muzyką, oczywiście Schron, oczywiście Motor Rock Pub i wszystkie te jakieś miejsca, o których teraz zapomniałam, ale naprawdę mamy e, Słupsk tętniący życiem, a często młodzież właśnie z tego najbardziej korzysta, bo chcemy od tego naszego szkolnego życia odskoczyć czasami po prostu.
I mnie bardzo interesuje temat tej lokalnej historii, na którą też stawiacie w tym projekcie.
Tak, stawiamy bardzo.
I, ale tu też właśnie chciałem się zapytać, bo młodzież wydaje się w ogóle być niezainteresowana historią, a już to lokalną to już w ogóle.
No to jest nieprawda, bo ja jestem osobiście w klasie językowo-społecznej z rozszerzoną historią i u nas jest trzech finalistów Olimpiady Historycznej. I to jest coś naprawdę niesamowitego. Naprawdę cała klasa interesuje się historią i naprawdę cała klasa stara się poznawać też historię Słupska. Też za sprawą naszej wychowawczyni, naszej nauczycielki historii, czyli pani profesor Haliny Machury, która nas bardzo w tym wspiera i też nas często wyciąga na jakieś wydarzenia po prostu związane bezpośrednio ze Słupskiem i w ogóle z historią. Ale młodzież naprawdę interesuje się historią, a często brakuje im takiego e, impulsu, który pokazuje, że historia jest ciekawa. Zwłaszcza te osoby właśnie, które się jeszcze historią nie interesują. Ja miałam w swoim życiu przyjemność trafić naprawdę na świetnych ludzi, którzy pokazali mi, że historia jest ciekawa, jest z czego się uczyć. I dlaczego? Ja miałam wcześniej, to ja w ogóle miałam niesamowitą przygodę życia, jeśli mogę tak powiedzieć, bo w mojej podstawówce moim wychowawcą był pan Jeleniewski, Tomasz Jeleniewski, który też niesamowicie mi pokazał i muzykę, i historię. Także naprawdę miałam w swoim życiu przyjemność trafić na takich ludzi, którzy mnie ukształtowali i też staram się przez to kształtować y, młodzież.
O Jezu, jest nadzieja w tym narodzie, <laughs> w młodych dzieciakach. Pozdrawiamy Tomka oczywiście. Kiedy pierwsze wasze działania?
Nasze pierwsze działania prawdopodobnie już będziemy się starać wprowadzać w przyszłym miesiącu. Jak na razie to będą działania w social mediach, bo w przeciwieństwie do różowych myszy, które w social mediach nie za bardzo się pokazywały, chcemy w tym roku prowadzić bardzo, bardzo intensywne social media, gdzie będziemy wstawiać różne ciekawostki, miejsca i właśnie, żeby jak najbardziej to przedstawić, przedstawić nasze miasto w takiej skali, w jakiej nie będziemy po prostu w stanie przedstawić fizycznie na jakichś wydarzeniach.
To ja trzymam za was kciuki, będziemy was śledzili w tych social mediach i w realu. Dziękuję bardzo za spotkanie.
Jeszcze raz przypomnę, projekt nazywa się Słupskowi. Jeśli ktoś jest zainteresowany sponsoringiem albo jakimkolwiek na-, wsparciem naszej inicjatywy, zapraszamy na naszego Facebooka pod tą samą nazwą, Instagrama, też niedługo będzie TikTok, albo proszę się do mnie zwracać też na mediach społecznościowych, na Facebooku. Ja bardzo chętnie odpowiem na wszelkie pytania. Zapraszamy do obserwowania i wspierania naszych działań.
Wszystko jasne, drodzy Państwo. Ja tu nie muszę siedzieć w ogóle. <laughs> Maja sama ogarnie temat.
A ze mną pani Katarzyna Kuniczuk-Konkol. Będziemy rozmawiały o szalejącym Black Weeku, ale zanim do tego przejdziemy, to jeszcze przypomnijmy o maratonie, który już w poniedziałek rusza, Maraton Fitness.
Tak, dzień dobry. E, Serdecznie zapraszamy, dlatego też jesteśmy w naszej strefie fitness tutaj e, w Aquaparku Trzy Fale. Już dwudziestego listopada, czyli w poniedziałek od siedemnastej trzydzieści do dwudziestej będzie maraton fitness. Cały program zajęć jest dostępny na stronie internetowej i na naszym Facebooku. Będą przeróżne zajęcia z praktycznie wszystkimi naszymi trenerami. Serdecznie zapraszamy, wstęp jest wolny. E, Przede wszystkim zapisy nie obowiązują, można przyjść.
Zapisy nie obowiązują, można po prostu przyjść.
E, Przede wszystkim zachęcamy, żeby się przebierać, ponieważ dla osoby, która będzie miała najciekawszy i najbardziej kolorowy strój, przewidzieliśmy nagrodę w postaci karnetu do nas na fitness i siłownię.
Mhm.
Więc serdecznie zapraszamy wszystkich.
Jest po, o co powalczyć.
Jest o co powalczyć i jeszcze się dokładnie fajnie bawić przy tym.
I jeszcze się fajnie bawić można.
E, Od poniedziałku również rusza Black Week i potrwa do dwudziestego szóstego listopada, czyli do niedzieli.
Mhm.
Cały tydzień mamy, żeby skorzystać z tych promocji i przygotowaliśmy trzy super takie oferty dla naszych klientów stałych i dla tych, którzy jeszcze u nas nie byli. Pierwsza to jest karnet na basen Open, otwarty.
Mhm.
I tutaj taki karnet będzie kosztował sto siedemdziesiąt złotych, a wcześniej kosztował dwieście dziesięć.
I na jaki czas on będzie?
Karnet upoważnia do korzystania z basenu przez cały miesiąc, bez żadnych ograniczeń czasowych, nie ma limitów wejść dziennych, także super sprawa.
Mhm.
Drugą opcją będzie karnet właśnie na fitness i siłownię.
Mhm.
Normalnie kosztuje sto czterdzieści dziewięć złotych, teraz będzie promocja sto dziewięć złotych. W przypadku tych dwóch karnetów mamy ograniczenie, jeżeli chodzi o zakup, maksymalnie dwa karnety dla jednej osoby.
Mhm.
Są to karnety imienne, czyli obowiązują dla konkretnej osoby, która taki karnet kupi.
Mhm. Mhm.
I trzecią też świetną promocją będą trzy wybrane zabiegi w naszej strefie spa. I taka zniżka na te zabiegi to będzie aż czterdzieści procent. Są to zabiegi dla różnych cer. Będzie Power Hyaluronic, będzie Aquaterm i będzie ceremonia pielęgnacyjna na twarz, gdzie jest dobierane przez naszych tutaj, naszych obsługujących spa konkretnie do danego rodzaju cery.
Mhm.
Także oferta jest super.
Jest w czym wybierać i fajna cena, tak.
Dokładnie. Za około sto parę złotych można już sobie zakupić taki super zabieg i spróbować. Mamy trzy przepiękne gabinety spa, także serdecznie zapraszamy.
Mhm. Zapraszamy. Ten Black Week to nie pierwszy raz u Was. Co roku wprowadzacie takie formy.
E, wprowadzamy.
Zainteresowanie duże?
Zainteresowanie jest spore, ponieważ zawsze szykujemy dla naszych klientów coś takiego super.
Mhm. I super będzie na saunach. Czekamy na te sauny, o tych saunach mówimy.
Tak, super będzie na saunach. Już niebawem otwieramy, e, otwieramy nową saunę fińską poszerzoną. Pomieści mnóstwo osób, minimalnie siedemdziesiąt, może nawet i sto.
Czyli całe zakłady pracy na, na saunowe imprezy integracyjne.
Jak najbardziej jesteśmy otwarci, takie imprezy dla firm również możemy przygotować.
No to cóż, listopad ciekawie się zapowiada, potem grudzień też. Już mówiliśmy o tych imprezach grudniowych w Parku Wodnym Trzy Fale, bo Park Wodny Trzy Fale to nie tylko basen, to dużo atrakcji, dużo możliwości. W poniedziałek maraton, można znaleźć coś, coś dla siebie i przez cały okres jesienny i zimowy trenować, trenować do lata. Ja mam też taki plan. <laughs> Dziękuję bardzo za to spotkanie.
Serdecznie dziękuję i do zobaczenia.
Do zobaczenia. Przed nami długie jesienne wieczory i zimowe wieczory, także warto sobie je zaplanować, między innymi przychodząc tutaj do Parku Wodnego Trzy Fale, bo tych aktywności, jak się mogliście Państwo przed chwilą przekonać i dowiedzieć, nie brakuje. Zapraszam bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne wydanie jesiennej redakcji. Już za tydzień będzie już bardziej motoryzacyjnie. Do zobaczenia.